Jestem uzależniona od słodyczy, jestem uzależniona od Coca-Coli, jestem uzależniona od fast foodów i naprawdę jest to duży...
Nie wiem, czy wiesz, ale cukier, i przepraszam, że teraz ja tutaj ci weszłam w słowo, ale to jest udowodnione, że cukier uzależnia tak jak heroina.
Mhm. Tak. 3 razy bardziej.
Tak, tak, tak. Także to nie jest łatwe z tego zejść, bo to jest tak jak odwyk narkotykowy. Dosłownie.
Mhm.
Zejście z tego cukru musi następować powoli. Tak jak odwyk, bo to jest tak, gdybyś nagle zabroniła komuś tych rzeczy, to po prostu masz objawy odstawienia. <laughs> To masz po prostu objawy odstawienia. Także powoli, powoli, sukcesywnie. Słuchajcie, po odstawieniu coli 5 dni my mamy w ogóle inną osobę w zespole. Ja mówię, zauważyła pani, jaka jest inna energia, jaki jest power, jakie inne samopoczucie, jak inaczej głowa pracuje. Słuchajcie, to jest niesamowite, jak cukier źle też wpływa na mózg.